Dzisiejsze spotkanie, czyli hodowlane, jest związane z tym, że chcemy wypromować swoją nową dziedzinę, nie powiem produkcji, ale pracy, którą no, stała się hodowla. Po prostu po tylu latach prowadzenia szkółki doszedłem do wniosku, że warto spróbować iść w tym kierunku, ponieważ może nie teraz, ale wcześniej były jednak duże trudności dla polskich szkółkarzy w zakupie licencji. Poza tym licencje te były bardzo drogie. Nawet jeśli się kupowało odmiany licencyjne, to nie był to pierwszy sort, tylko mam wrażenie, że to były odmiany, które na zachodzie już często były wycofywane. Także hodowlę rozpoczęliśmy w roku 2013, czyli już jest siódmy rok, ale wiadomo, że no, postępy hodowlane to nie jest z roku na rok. Także dopiero po 7 latach możemy się pochwalić kilkoma odmianami, wydaje mi się ciekawymi. Odmiany te zgłosiliśmy do COBOR-u, do rejestracji i do patentu. Myślę, że dzisiejsze spotkanie tutaj będzie w jakiś obiektywny sposób mogło ocenić naszą pracę i porównać z tym, co jest w tej chwili na rynku szkółkarskim, czyli oczywiście oprócz naszych hodowlanych kreacji mamy do porównania kilka odmian, które są powszechne w produkcji szkółkarskiej. Jesteśmy już w części finałowej oceny odmian, które i hodowaliśmy, i wyprodukowaliśmy w naszej firmie. Ocena ta odbywała się w dwóch kategoriach, to znaczy pierwszą kategorią były odmiany tradycyjne, drugą kategorią były odmiany powtarzające. Wśród odmian tradycyjnych z grona 9 uczestników degustacji wytypowaliśmy odmiany czy krzyżówki w następującej kolejności. Na pierwszym miejscu pod względem wyglądu owoców wypadł nasz numer hodowlany HP 1548.2. Zdecydowanie wyróżniała się ładnym połyskiem, wyrównanymi owocami, no i generalnie dużą świeżością i trwałością owoców.
Drugie miejsce w ocenie zajęła odmiana holenderska, która w tej chwili jest w zasadzie od 2 lat lansowana jako nowość. Rzeczywiście jest to odmiana wartościowa, też ładnie wyglądająca, z połyskiem. Owoce są troszkę jaśniejsze od naszego numeru hodowlanego, ale jest to odmiana bardzo ciekawa. Trzecie miejsce w ocenie zajął też numer hodowlany z naszej firmy. Znaczy to już nie jest numer hodowlany, tylko to jest ustalona odmiana o nazwie Holly. Dlatego mówię ustalona odmiana, ponieważ od 3 lat jest ona zgłoszona do COBOR-u, czyli Centralnego Ośrodka Badania Roślin Hodowlanych, Roślin Uprawnych. I myślę, że na wiosnę przyszłego roku będzie pod tą nazwą już figurowała w naszej sprzedaży. Jest to odmiana ciekawa, choćby dlatego, że jest, jeśli chodzi o rośliny, bardzo odporna na choroby odglebowe, daje zdrowe liście o dobrym wigorze. No i owoce, tak jak widać, też są bardzo atrakcyjne. Być może troszeczkę za ciemne, ale to oczywiście zależy od terminu zbioru. Jak przy większości truskawek, owoce, które są później zbierane, no, mają ciemny kolor. Nasze odmiany czerwcowe wyróżniają się przede wszystkim niezłym smakiem, dlatego że dzisiejsze to nasze spotkanie i degustacja pokazały, że w zasadzie większość naszych odmian było bardzo smacznych i w smaku nie ustępowały standardom holenderskim. Mam na myśli rumbę, mam na myśli tą odmianę, o której wspomniałem, która jest w tej chwili promowana jako jedna z najlepszych odmian holenderskich. No i była jeszcze porównywana wczesna odmiana holenderska, ale ponieważ były to drobne owoce, gdyż był to w zasadzie ostatni zbiór, więc no, siłą rzeczy wypadła trochę gorzej. Także na pewno smak jest no, tą mocną stroną naszych odmian. Myślę, że też trwałość, dlatego że w tych pierwszych latach hodowli dużą wagę przywiązywaliśmy do selekcji pod względem trwałości.
Co jeszcze? No w pewnym sensie zwracamy też uwagę na odporność na choroby i myślę, że w następnych latach selekcji będziemy jeszcze bardziej promować te odmiany, które wykazują się odpornością i żywotnością roślin, dlatego że w coraz większym stopniu odmiany czy nowe odmiany chorują głównie na choroby odglebowe. Poza tym dosyć kłopotliwą chorobą jest mączniak prawdziwy truskawki, który u dobrych plantatorów być może nie jest jakąś chorobą główną, ale mimo wszystko przy tym nacisku na ekologię nie ma potrzeby, żebyśmy dodatkowo dawali 2, 3 czy 4 zabiegi przeciwko mączniakowi, jeśli można tego uniknąć, hodując odpowiednie odmiany.